Witajcie, ja jestem The Magda, a to jest moja torba pełna radości, czyli po prostu rzeczy, które kupiłam w ostatnim czasie za niewielkie pieniądze. To znaczy najdroższą rzecz z nich kupiłam za około 60 zł. Dla jednej jest to dużo, dla innej jest to mało, dla mnie jest to tak dobre. Pomarańczowe. Ale myślę, że to po prostu w tym momencie, w tym filmie nie ma żadnego znaczenia, czy jest to dla mnie dużo, czy mało. Po prostu chciałam dokonać jakby recenzji tych rzeczy. Tak więc zaczynajmy. Zaczniemy od najtańszej z nich. Jest to taki oto pistolet, typowa zabawka, która jest po prostu mi potrzebna do robienia filmów. Do niej załączone były takie pociski. Możemy zaraz zobaczyć, jak to działa w ogóle, bo sam pistolet nawet bez tych pocisków działa. Co prawda nie wiem, czy ja to dobrze założę tutaj, bo przyznam się, że nigdy takiej zabawki nie miałam, ale spróbować możemy. Chyba jednak nie tak, chyba jednak tak. O, i zaraz to przetestujemy. Znajdujemy się na zewnątrz. Wybaczcie, że kręcę to w taki sposób, telefonem, ale nie chciałam robić hałasu w domu, gdyż mój pies zasnął dopiero co, a to jest szczeniak i potrzebuje snu. Tak więc mamy pistolet. Jest dzisiaj taka do kitu pogoda, bo leje deszcz, dlatego może mnie być źle widać, ale chciałam wam pokazać to. Nie wiem, czy to widać, że taki dymek się jakby unosi. Jeszcze strzelę do góry. Aha, no i oczywiście od razu mówię, żeby nie było, że strzelasz, a masz psa w domu, a psy się boją huków. To powiem wam, że mieszkam w takiej okolicy, że akurat codziennie ktoś tutaj w pobliżu strzela, bo jest gdzieś w lesie tam jakaś szczelnica, a mój pies się tego nie boi i musi takie huki znosić. Cóż, niestety, a taki huk z takiej zabawki nie jest zbytnio głośny. Tak, więc to był pistolecik za dychę i myślę, że na moje potrzeby zda on egzamin. Następnie kolejną rzeczą, trochę już droższą, ale i tak po środku, jest głośnik Esperanza za 5 dych. Jest on dobrym głośnikiem, który posiada też kabelek, więc nie tylko na Bluetooth jest, ale na AUX można po prostu podpiąć do czegoś, telefonu, Discmana albo czegoś innego.
The Bluetooth device is ready to pair.
Posiada on kilka trybów.
The Bluetooth device is connected successfully.
Tak, posiada on kilka trybów, jeśli chodzi o światełka. Pierwszy to jest, że światełko gra w rytm muzyki. Ma drugi, dowolny, trzeci, albo w ogóle bez efektu. I zaraz zademonstruję, jak to wygląda. Zrobimy to na przykładzie takiego oto Discmana i płyty Deuce'a Invincible. Przy czym będziemy tylko chwilę słuchać muzyki, bo nie chcę, żeby mi później zdjęto ten filmik. Podłączamy, wsadzamy płytę. Oczywiście tylko trochę podgłośnie.
Aux input mode.
Turn that shit up. Let's go. I hate what I became, so goddamn insane. A man without a brain that's trying to run away by jumping off a plane. That's why I can't restrain myself from killing every motherfucker in this place. It's just
No, tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o głośnik. No, to nie jest testowanie go na maksa, ale nie mam teraz takich warunków. Tak jak mówiłam, mój pies śpi, więc nie będę go budzić hałasem. I uwaga, ostatni gadżet z torby pełnej radości to są słuchawki bezprzewodowe Mi Band True Wireless Earbuds od Xiaomi. Powiem, że głównie używam słuchawek na kabel jednak, aczkolwiek czasami mi się one przydają. Widzimy, że to już było odpakowywane, no bo ja wcześniej tych przedmiotów używałam normalnie. Trochę mi zajęło, aby je przetestować i dopiero teraz Wam pokazuję.
Tak naprawdę to nie.
Wcześniej miałam również takie, że tak to powiem, podróby AirPodsów, które się psuły, przycisk się stale w nich psuł, trzeba było odsyłać i kombinować oraz co najważniejsze, one były o wiele droższe, tak więc te są tańsze, było za 66 zł. Tak więc są one bezprzewodowe, więc bez kabla, na dotyk łatwo się je włącza, wyłącza. Posiadają pudełko, które je ładuje. Oczywiście je same też się ładuje, tam gdy się wyładują. W środku nie było zasilacza, był tylko kabel USB, a oczywiście w głośniku też był kabel USB. Jedyna wada, którą posiadają te słuchawki, to taka, iż czasami może się sparować tylko jedna z nich i trzeba wtedy całkowicie wymazać te słuchawki z naszego na przykład telefonu, dokonać resetu słuchawek. Jak dokonać resetu, to znajdziecie to w internecie. I ponownie przyłączyć słuchawki. Także ogólnie to by było na tyle tej mojej recenzji.
Wpadajcie na linki w opisie, tam znajdziecie linki do tych produktów, no oprócz pistoletu, bo taki pistolet to możecie znaleźć wszędzie, nawet na każdym odpuście przykościelnym. No i to tyle, tyle.
One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Ooh. One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Yeah.